Siemka, kolejny tydzień za nami, a kolejny odcinek Fresh Newsów przed nami. W tym filmiku dowiecie się m.in. o nadchodzących premierach. Podamy trochę informacji na temat Dragon Age'a 2, a także dowiecie się, co EA planuje dać graczom aż na 8 płytach. Zaczynamy!
War requires the sledge.
And progress. And the burning torch.
Na początek daty premier. Ze względu na to, że nazbierało się tego trochę, postanowiliśmy wrzucić to do jednego newsa. Homefront zaliczy obsuwę. Data, która początkowo była zapowiadana na 8 marca, ulega zmianie i gra zostanie wydana tydzień po terminie, czyli 15 marca. Następna produkcja to Dirt 3, który to swoją premierę zaliczy 24 maja bieżącego roku. A dla fanów gier serii Splinter Cell mamy także nie lada gratkę. Mianowicie Ubisoft potwierdził, że już 22 marca w USA i tradycyjnie 3 dni później w Europie będzie miała miejsce premiera trylogii Splinter Cell HD. W paczce znajdziemy 3 pierwsze części gry, ale w o wiele lepszym wydaniu. Niestety zestaw ten wyląduje tylko na platformie PlayStation 3. A teraz mamy kilka informacji na temat gry Battlefield 3. Zmian ma być sporo, ale na razie chłopaki z DICE trzymają języki za zębami. Jedyne informacje, jakie udało nam się znaleźć, to takie, że w najnowszym Battlefieldzie otrzymamy silnik Frostbite 2, a także brakujące w poprzedniej części gry samoloty. Nowy Battlefield zapowiada się bardzo ciekawie, a premiera nastąpi już jesienią. PC-towcy z pewnością nie byli zadowoleni, że nie dostali do przetestowania dema Bulletstorma. Jednak People Can Fly, czyli studio tworzące wcześniej wspomnianą grę, postanowiło dać nam coś w zamian. Mianowicie grę Duty Calls, która po prostu jest parodią Call of Duty Black Ops. Wymagania tej produkcji są wręcz śmieszne jak na obecne czasy, a samo jej przejście zajmuje od 15 do 20 minut. Ten tytuł jest oczywiście darmowy, a pobrać go można z oficjalnej strony www.thedutycalls.com. Wierzcie mi, naprawdę warto. Ostatnimi czasy przesuwanie dat premier jest bardzo popularne. Nie wystrzegło się tego również TopWare, które musiało przełożyć wyspiarską premierę gry Two Worlds 2. Ale dlaczego? Otóż produkcja edycji kolekcjonerskich oraz wersji pudełkowych gry Two Worlds 2 dla Wielkiej Brytanii została powierzona jakiejś chińskiej firmie, co zresztą już wiele tłumaczy.
Ładunek, który po przetransportowaniu z Azji znaleźli dystrybutorzy, nie napawał optymizmem. Zniszczone pudełka, porozrywane folie. Z pewnością gracze nie chcieliby dostać gry w takim opakowaniu, tak więc dystrybutor, czyli firma Topware, zdecydowało, że ponowi zamówienie, a datę premiery przełoży na 18 marca. Gracze z tego faktu na pewno nie są zadowoleni, a ja mam nadzieję, że znów Topware nie zleciło produkcji jakiejś chińskiej firmie.
We have dealt the enemy many crushing blows.
Końca serii Medal of Honor nie widać. Twórcy po raz kolejny znaleźli nowy pomysł na zatrzymanie jak najdłużej graczy przy swojej nowej produkcji. Jest to zestaw 8 płyt zawierający ponad 10 godzin muzyki. Oczywiście wszystkie utwory będą pochodzić prosto z gry, a może nawet z całej serii. Ceny na razie nie ujawniono, ale można się spodziewać, że nie będzie ona niska. A teraz coś o Dragon Age 2. Demo wcześniej wspomnianej produkcji pojawi się na wszystkie platformy już 22 lutego, a w nim dostępny będzie prolog, który warto przejść, gdyż po jego ukończeniu dostaniemy specjalny miecz, który w pełnej wersji gry okaże się bardzo przydatny. Premiera gry jest przewidywana na marzec tego roku. A teraz mocny akcent, mianowicie sprzedaż gier w Wielkiej Brytanii. W zeszłym tygodniu na wyspach rządziły dwa tytuły, Little Big Planet oraz Dead Space. Co ciekawe, obie produkcje to sequele. Jednak wracając do sprawy, a właściwie do statystyk. Na podium znalazły się kolejno Dead Space 2, Little Big Planet 2, FIFA 11. Kolejne miejsca zajmują Assassin's Creed Brotherhood, Call of Duty Black Ops, Just Dance 2, Need for Speed Hot Pursuit, Wii Fit Plus, Art Academy, a także Just Dance. I to wszystko, co dla Was mamy. Jak przystało na koniec, prezentujemy Wam premiery w najbliższym tygodniu. I tak jedyną w tym tygodniu i przy okazji jedną z najciekawszych premier w tym roku jest Test Drive Unlimited 2 na Xboxa 360, PS3 i PC. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!